Na moim kanale. Jesteśmy w naszej nowej bazie. Nie nagrywałem tego, jak robiłem wszystko, kanalizację. Tu jest kanalizacja, zaraz wam pokażę. No, a tu jest moja kuchnia i jak widać tam kanalizację już wodną. No to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek. Jesteśmy w naszym holu i tutaj mamy, tu zrobiłem taką ścianę. Tak widać. O, i można zrobić tak. O. Czekaj, o. Jak widać. O, widzisz, przybliżamy się, nie? Dobra. Dobra, dobra, dobra. Zamkniemy tą gówno, dobra. I teraz tak. Otwieramy. Nie na ten, ale musimy jeszcze jedno zrobić. Dobra. I idziemy tak, pokażę. Tu mamy kuchnię. Taka niedokończona skrzyneczka, wiecie, tu mam wszystkie rzeczy, które musiałem wykopać. Całą potem ścisnąłem dwa staki dirta i 29, 64, dwa staki, 3 staki kobla i 3 musiałem to wykopać. Na to. Wiecie na pewno, że nawet taki mały zbiorniczek to malutko zajęło. Teraz wejdziemy sobie do góry, nie? Tak, wejdziemy sobie do góry. Chyba jest... Muszę zabudować takie coś. O, bo tam nieraz zombiaczki sobie chodzą. Tak. Czemu się pali?
No nauki. A. Zombiaczku. No patrzcie, on nie ma ze mną szans. Elo, i już odrzucony, on się pogrzebie, co tu robi, czekaj, co robi. On mi nic nie robi, nie? Ty wiecie, że ja mogę... Czekaj, zostawię to. No i widać, co mogę z nim zrobić, nie? Chyba jakiś popierdolony chłop. To mięso mogę wywalić, bo to mi niepotrzebna jest zbrojka, wezmę tylko. Nie, jakiś powiększony ten chłop z tamtej bazy w chmurach się wyprowadziłem. Trudno. Dobra. Ja bym chciał naprawić łuk. Tylko chyba mamy o niemal mały problem. Nitków nie mam, wszystkie wypieprzyłem z domu, ale mogą być tutaj. Albo trzeba się skoczyć do chmury, w chmurę. Do chmury trzeba skoczyć po prostu. Tam może będą. Możliwe, że będą. A może tu? Akurat tu zostali zbroje. Zostali jakieś badziewia tu. Kości tam widziałem. O, tu są różne badziewia. Tylko nie wiem, czy to coś już wszystko pobrane jest. No, pobrane. Ewidentnie wszystko pobrane. Mięsko moje chcę. No i co teraz robimy? <laughs> Dobra, chodźmy się napazać. Może znajdziemy jakieś pająki. Dobra. Znajdź może... O, fuck! Ty stary! Cię tu powinno nie być. O nie. Nie pieprz mi tu. Ty tu nie mieszkasz. I jak znajdę jakiegoś typa, to jest to nie ode mnie. I ta krowa zginie, nie? Jak ktoś mnie walnie, to ta krowa nie ma.
Jeden strzał i twoje mięsko będzie fajne, przypiecone. I ciebie już nie ma, pamiętaj. Krowo. Puściłeś? No ale mogę rogi nabrać, stary. Też tylko to już się nie ma tylko. Pamiętajcie, ja ją znajdę wszędzie. Dobra, i teraz tak. Robiłem kanalizację i to musiałam wykopać. Tylko nie, nie. Bo jeszcze jest tu takie o. Niemal zejście, elo. Co można sobie spinać w tą bazę? Jak to moja kuzynka odkryje, to ja już nie wytrzymam, co zrobić. Wtedy. Tu nie ma zombiaczka żadnego, jak mi kurde tu hałczy. Piskie, piskie, ja buduję zaraz na wypadek. Zaraz może wejść tutaj mi kurde i nie będzie już nic. No jest git. Dobra, i tu mamy kuchnię i tu mamy kanalizację w zlewie. No i git. No. No i to było z mojego odcinku na tyle. Widzimy się jutro o 16 i o 20. Na razie, pa! Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę i dzwoneczek. Pa!